Czy dwóch przystojnych panów z Ożarowa mogę do siebie poprosić? Bardzo proszę kolegę, z którym się dawno nie widziałam. Chodź! Jeden i obok sąsiad. Jak to nigdy, jak to nigdy, nie wiadomo, czego trzeba, by niemądry przemóc wstyd. Czasem słowik albo księżyc komuś pomógł, a nam pomógł ten gorący rytm i serduszko puka w rytmie cza, cza, miłości szuka w rytmie cza, cza, wiruje wszystko w rytmie cza, cza, gdy jesteś blisko i gdy patrzę w oczy twe. Zmiana, migoce płomień w rytmie cza, cza, pulsują skronie w rytmie cza, cza, pocałuj miły w rytmie cza, cza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się. Księżyc nie pomógł wcale, słowik tak samo nie. Nagle tu na tej sali ta jedna cza, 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 cza odmieniła mnie, serduszko puka w rytmie cza, cza, miłości szuka w rytmie cza, cza, pocałuj miły w rytmie cza, cza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się. Panowie, równo, równo, nie taki jak w polityce, że każdy w swoją stronę. Jak to nigdy, jak to nigdy, nie wiadomo, czego trzeba, by niemądry przemóc wstyd. Czasem słowik albo księżyc komuś pomógł, a nam pomógł ten gorący rytm i serduszko puka w rytmie cza, cza, miłości szuka w rytmie cza, cza, wiruje wszystko w rytmie cza, cza, gdy jesteś blisko i gdy patrzę w oczy twe. Zmiana, migoce płomień w rytmie cza, cza, pulsują skronie w rytmie cza, cza, pocałuj miły w rytmie cza, cza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się. Księżyc nie pomógł wcale, słowik tak samo nie. Nagle tu na tej sali ta jedna cza, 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 cza odmieniła mnie, serduszko puka w rytmie cza, cza, miłości szuka w rytmie cza, cza, pocałuj miły w rytmie cza, cza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się. To taki nie strasz, jaki indywidualista. No, odwraca się, panowie, dużo wdzięku, seksu, no. Tyle pań pięknych. Nie odwracać się do mnie. No, uśmiechać się, uśmiechać się. A co? No.
Już się nadajemy do You Can Dance, prawda? Serduszko puka w rytmie cza, cza, miłości szuka w rytmie cza, cza, pocałuj miły w rytmie cza, cza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się, cza, cza, cza. O Matko Boska. Dzisiaj się naprawdę nie będę myła. Z wrażenia tyle wspaniałych. No jeszcze raz panowie. Mili Państwo, czy na zakończenie